Cześć, witajcie, z tej strony Michał Fortnite, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to poradnik, jak pobrać, znaczy jaki program wybrać najlepszy do streamowania i nagrywania odcinków. No i też po prostu jak go zainstalować, więc wpisujemy sobie w wyszukiwarce, wpisujemy sobie OBS Studio i dajemy Enter. I dalej mamy coś takiego jak Download OBS, wybieramy sobie to i mamy Download Installer. Dajecie sobie to. Wybieracie, teraz wam się to zapisuje, wybieracie sobie w pobranych to, jak chcecie to mieć na pobranych, dajecie zapisz. I teraz to się wam tutaj pobierze, w starszej wersji Windowsa się pobierze to na dole. Gdy wam się to już pobierze, wchodzicie sobie w eksplorator plików i tam macie pobrane. I w pobranych macie OBS Studio wybrane. No i naciskacie sobie na to. Naciskacie sobie na to, ja to tylko robię, tylko wy tego nie widzicie. I macie tam next, potem macie install, dajecie install i potem wam się to pojawia. Potem wam się to powinno pojawić na pulpicie. Więc w sumie nie mam już więcej co do gadania. A jeśli chcecie kolejny odcinek i kolejny poradnik, to zostawcie pod tym poradnikiem 10 łapek w górę, nagram kolejny poradnik. I fajnie by było, jakbyśmy to dobili te 50 wyświetleń. No i polecam zostawić subika i łapkę w górę. Zapraszam na codzienne, prawie że codzienne live'y. No i do kolejnego poradnika. Jeśli chcecie coś więcej wiedzieć, piszcie mi w komentarzu. Ja będę czytał komentarze i postaram się nagrać poradnik. I jeśli chcecie na przykład się dowiedzieć, jak przechwytywać ekran w OBS-ie albo jak nagrywać grę w OBS-ie, to napiszcie mi o tym w komentarzu, zrobię od tego osobny poradnik. Dzięki za ten film. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym. Siemka.